Po co tyle złota w kościele?
Mhm.
Po co to wszystko? Po co ten blichtr, tak?
Mhm.
Nie, przecież można coś z tym zrobić. Można to właśnie, można chociażby tak jak Judasz mówi, może to ubogim dać, prawda?
Mhm.
Żaden katolik nie ma prawa powiedzieć, że Judasz jest potępiony. Więc nie wiem, czy nie spotkamy z nim.
Ja myślę, że tak bardzo chcę, żeby tak było.
<laughs>
Właśnie obraz miłosiernego Ojca dla mnie jest właśnie taki.
Kiedyś odważyłem się nawet w czasie jakiejś homilii o tym zapytać. Nie? Gdzie są ci wszyscy ludzie? Dlaczego nie ma ich we wspólnocie Kościoła, tych kobiet, które szły na Czarnym Marszu? Dlaczego nie ma miejsca we wspólnocie dla tych, którzy idą w tęczowych marszach, czy wszelkich tam innych kolorów? Bo być może jest problem w nas, we wspólnocie, że my ich nie chcemy. To jest mnóstwo odejść chociażby duszpasterzy, którzy porywali tłumy. Piękne rzeczy się przez, przez nich działy, nie?
No i dobrze. Trudno jest zacząć. Trudno jest zacząć, bo znowu będziemy mówić trochę o Judaszu. Bo kolejna Ewangelia, kolejny dzień, czyli Wielka Środa i znowu gdzieś jakby tą osobą, może no nie w centrum, ale ważną i jakby jest Judasz, inna Ewangelia. I zastanawiałam się nad tym, jak, jak sobie czytałam, że faktycznie on tam się pojawia. On w ogóle w, ty, w tych wszystkich bardzo mi się tam pojawia. I zwróciłam uwagę na taką rzecz, że te Ewangelie różni to, że poprzedni ewangeliści pisz, nie piszą o cechach takich charakteru Judasza, a Mateusz pisze. Mateusz używa słowa chciwość, czyli zwraca też uwagę na jakąś jego cechę. I sobie po prostu pomyślałam, że z jakiegoś powodu doszło do takiego miejsca, że Judasz taki się znalazł. Nie? O tej gorliwości, o której wspomniałam w poprzednim odcinku. To z tych drobnych rzeczy, z tej sytuacji w Betanii, nagle dochodzę, dochodzimy do miejsca, w którym Judasz idzie i, i pyta się, ile mi za niego dacie. I to nie są wielkie kwoty. Czyli on wcale nie chce dużo. Że to tak musiało wykiełkować, że jakby poszedł w tamtą stronę.
A wydaje mi się, że tym punktem zwrotnym jest właśnie Betania,
Mhm.
gdzie Judasz oburza się nie na sam gest Marii, nie na sam fakt namaszczenia i jej sposób traktowania Jezusa, tylko na fakt marnotrawstwa. On mówi, nie mówi do Marii, co ty robisz, kobieto, nie? On mówi, po co to marnotrawstwo? Czyli skupił się bardziej na, nie na celu tego, co Maria robi, tylko na tym, że ona marnuje coś dla tego celu. Nie? I to mi się też skojarzyło z takim podejściem, które mm, bywa, bywa w, w Kościele, mianowicie po co tyle złota w Kościele? Po co to wszystko? Po co ten blichtr, tak? Nie, przecież można coś z tym zrobić. Można to właśnie, można chociażby tak jak Judasz mówi, może to ubogim dać, prawda? Jakieś przesunięcie akcentów z istoty sprawy na, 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 na formę, na, na, na materię. I co się, co się za tym, tak się zastanawiam, co się za tym kryje też, tak? Bo nawiasem mówiąc, nasz Franciszek mówił, że wszystko, co służy do liturgii, to ma być najcenniejsze. Że bracia mogą być głodni, mogą chodzić w poszarpanych habitach, mogą nie mieć domów swoich, ale wszystko, co służy liturgii, ma być ze złota. Nie? Natomiast tutaj jest to przesunięcie, przesunięcie akcentów, być może w rozumieniu tego. Ale jest to właśnie troszkę takie judaszowe. Może niezbyt ładnie o tym mówi, mówi, mówić, ale jest to troszkę judaszowe, tak? Oburzenie się na to, że, że Kościół tak wygląda, że jest tak bogaty, złoty a skromny, nie? Klasyczne już powiedzenie weszło do języka. Ale co się za tym kryje? Ale też jak czytam Ewangelię, to ja też ją staram się odnosić do siebie samego. I do czego mnie to sprowadza? Znów to, co Franciszek nasz powiedział, nie osądzaj. Mówi do braci, że nie osądzajcie, nie potępiajcie tych, którzy chodzą bogato ubrani, w miękkie szaty, jadają wytworne dania. Nie osądzajcie ich, nie? Bo, bo to jest y, przeszkodą w miłości. Nie? Sami siebie sądźcie, a nie, nie, nie innych. I ten fragment, ta postawa Judasza z tym, to, to mi nasunęła, że nie, nie osądzaj, nie? Że ktoś y, posiada, czy że nawet y, idąc głębiej zachowuje się jakoś inaczej. Nie osądzaj, zobacz, co ty masz w sobie, czy ty nie masz w sobie, y, biorąc to w cudzysłów oczywiście, czy nie masz w sobie ducha Judasza. Nie? Że oburzasz się na, na coś zewnętrznego, a nie dotykasz formy. Nie? No i pytanie, które za każdym razem wraca i myślę, że każdemu nas, z nas trzeba sobie to stawiać, Co to we mnie, czego to we mnie dotyka? Czego to we mnie dotyka? Że ja osądzam, że oceniam, że być może czuję się lepszy, sprawiedliwszy. Nie? A dzisiaj to wszystko jest w Ewangelii. To, to pytanie Jezusa, że któryś z was mnie zdradzi. Przepraszam, że się tak rozgaduję, zabieram ci głos.
<laughs> Dobrze, dobrze, dobrze.
Ktoś, jeden z was mnie zdradzi. On wiedział doskonale, dlatego że w Ewangelii Jana jest taka scena, kiedy Jezus mówi, że On jest chlebem życia, że On przyszedł, zstąpił z nieba. I dalej pisze Jan, ale nie wszyscy wierzyli. A Jezus wiedział, kto go wyda. Więc dużo wcześniej Jezus wiedział, kto jest zdrajcą. On pyta tutaj, jeden z was. I reakcja uczniów, wspominaliśmy już o tym wcześniej, reakcja, reakcja uczniów, czy nie ja? O Boże, żebym tylko to nie był ja. Nie? Czyli jeżeli to jest ten drugi, no to okej. To ja jestem, ja jestem spokojny, bo to nie jestem ja. Nie? Jeden z was. Nie? Czyli Jezus mówi, każdy z was może, może być zdrajcą. Nie? Może mnie wydać. Reakcja ich jest, Boże, żebym to nie był ja. Nie? Więc rzućmy to na Judasza. Idąc troszeczkę, zbaczając odrobinę z, z tematu, ale ciekawą kwestią jest to, że kiedy już wiedzieli, że Judasz wychodzi, nikt za nim nie poszedł.
To dokładnie chciałam to powiedzieć. Czekałam na, <laughs> czekałam na wbicie się, że to jest, była moja druga myśl.
Mhm.
Że jakby pierwsza była taka, yy, że te ich pytania, czy to nie ja, oznaczały, że Jezus nie traktował nikogo inaczej, bo oni się nie byli w stanie zorientować, o kogo chodzi.
Mhm. Tak, tak.
Co oznacza, że mimo, że on wiedział, to nie zmieniło nic.
Mhm.
A druga właśnie, że nikt za nim nie poszedł.
Mhm. Mhm. Być może odetchnęli z ulgą. To nie ja.
Mhm.
Nie? To nie ja jestem ten, ten zły. Nie? Nikt za nim nie poszedł. I znów wracając też do takiej przestrzeni kościelnej, yy, kiedyś odważyłem się nawet w czasie jakiejś homilii o tym zapytać. Nie? Gdzie są, ja nie chcę tu porównywać absolutnie tych osób do, do Judasza, to nie, to nie, nie jest mój cel, ale pytanie jest takie, gdzie są ci wszyscy ludzie, dlaczego nie ma ich we wspólnocie Kościoła, tych kobiet, które szły na Czarnym Marszu, tych, którzy malowali drzwi kościoła sprayami? Dlaczego nie ma miejsca we wspólnocie dla tych, którzy idą w tęczowych marszach, czy wszelkich tam innych kolorów, nie? Dlaczego ich nie ma, nie?
Bo być może jest problem w nas, we wspólnocie, że my ich nie chcemy. Tak jak <laughs> uczniowie nie chcieli Judasza, bo ach, to jest ten zdrajca, nie? To my jesteśmy troszeczkę lepsi, nie? Dlaczego tych, tych osób nie ma w Kościele, nie ma dla nich miejsca? Bo oczywiście jest kwestia nawrócenia, to bezwzględnie tak, z, ze strony tych osób. Natomiast dlaczego jest taka skłonność, żeby ich wyciąć, żeby powiedzieć, że to są ci źli, którzy są przeciwko Kościołowi, którzy niszczą Kościół. Nie? Ale co zrobić, żeby oni zostali we wspólnocie, żeby byli we wspólnocie? Być może nie są tam przyjęci. Nie?
Przecież nawrócić możemy się w każdym momencie. A z takim podejściem trochę zamykamy tym ludziom drogę do tego, żeby się nawrócili. Trochę, no jakby no odcinając się od nich, nie dajemy szansy. Ja biorę na wzgląd moje własne nawrócenie. Moje spotkanie z jednym człowiekiem po prostu na studiach. Robiliśmy razem projekt po godzinach i zaczęliśmy rozmawiać. Ja byłam jeszcze wow, da- daleko, daleko przed i on po prostu tylko dzielił się sobą. Coś tam zaczął zadawać pytania i po prostu nie był zamknięty na to, a widział, jak żyję. Yy, raczej no, nie, nie, nie byłam ani chodzącą do kościoła, ani nawet sposób wyrażania się nie był taki, który by wskazywał na to, że, że jest jakoś dobrze, a nie odrzucił mnie. Rozmawialiśmy i przez to, że on tak ze mną rozmawiał, to się tak potoczyło, że jestem dzisiaj tutaj. I wiem, że, że tamta, tamta rozmowa, tamten wieczór przy wspólnym projekcie sprawił, że, że się otworzyła furtka, że coś kliknęło, bo, bo otworzyło mi, mi to głowę. I na przykład jakbym sobie myślała, oczywiście to był jakiś początek, bo potem zmarła moja babcia, a ja dla niej, ona będąc wierzącą, chciałam pójść do spowiedzi i przyjąć komunię właśnie na pogrzebie. I to sprawiło. I to są takie małe rzeczy. Czasami ktoś mógł powiedzieć, no dobra, ale no to, to to jest dobra motywacja? Czy to jest dobra motywacja, że z takiego powodu idę, jak całe życie nie chodzę? A tamta spowiedź zmieniła moje życie. Bo mógłby ktoś tak powiedzieć z boku, no ale z takiej motywacji, tylko dlatego. A ja wtedy w tym konfesjonale spotkałam Jezusa. Dokładnie tam. Wiem, który to był kościół, wiem, który to był konfesjonał, wiem wszystko. Dokładnie tam. A mimo to przy tamtym spotkaniu jeszcze nie wróciłam do kościoła. Ale to był ten początek. I, i sobie tak myślę, że gdyby nie takie rzeczy, i wiem to teraz, czasami mi się zdarza na przykład o kimś pomyśleć, a potem sobie myślę, jejku, a jakby ktoś tak o mnie pomyślał, nie byłabym tu, gdzie jestem.
I więc jestem czasami tym Judaszem, że sobie myślę, bo oceniam, bo oceniam za szybko, bo, bo no właśnie, czy dać komuś szansę, czy nie.
Jeśli te rekolekcje i inne treści na kanale pomagają Ci wzrastać duchowo i inspirują Cię, to nie zapomnij kliknąć subskrybuj i zostawić łapki w górę. Dzięki temu będziemy mogli dotrzeć do jeszcze większej liczby osób z dobrym słowem. A przy okazji bądź na bieżąco z nowymi materiałami na naszym kanale. Dzięki, że jesteś z nami.
To są takie momenty, o których też mówisz, momenty kryzysowe. To jest ten, ten punkt graniczny. I tak jak ta Ewangelia dzisiejsza ze, mówi o środzie. Tak? Tak, to jest Wielka Środa, nie? Że to jest środek tygodnia, to jest ten punkt krytyczny też w budowaniu fabuły, historii, czy filmowej, czy, czy literackiej, powieściowej, że musi być ten mniej więcej w połowie ten punkt taki krytyczny, że bohater musi coś wybrać, przełom. I to jest, ta, ta, ta środa też jest takim punktem przełomowym. Oczywiście możemy sobie gdybać, ale gdyby rzeczywiście uczniowie wyszli za nim, nie? Żeby zatrzymali go, w jakiś sposób zainteresowali się nim. Nie wiemy, co by się stało. To są oczywiście gdybania. Znamy fabułę tej historii, <laughs> znamy jej finał. Nie? Ale to są te momenty, tak? Gdyby ktoś zareagował inaczej. Tak jak, tak jak to było u ciebie, ten, te momenty spotkań, prawda? Takie, takie punkty, które okazały się ostatecznie no, przechylić ciebie w, na szalę Bożą.
Mhm. No gdyby ten ksiądz wtedy, w tym konfesjonale zachował się inaczej, powiedział inne słowa, mogłoby być inaczej.
Nie? Tak. Mhm.
A on po prostu napełnił mnie tam, jakby w ogóle mnie nie przekreślił, jakby zupełnie w drugą stronę. Rzeczy, które usłyszałam, były dla mnie zaskakujące. Bo ja byłam przekonana, że jest dla mnie za późno, jestem złym człowiekiem, a on powiedział, że w ogóle nie. Przecież jesteś taka młoda. To były zwykłe słowa, to nie było nie wiadomo co. I o to chodzi, że to było to spotkanie. To było to spotkanie. I myślę, że podobnie jest, no jest właśnie tam, jeśli chodzi o uczniów. I jak sobie myślę o Judaszu, to myślę sobie o tym, biorę to tak jakby jak we wspólnocie. Pilnowanie trzosa, czyli bycie ekonomem, to nie jest nic przyjemnego. To pierwsza rzecz.
Nie jest.
Druga rzecz, jest ogólnie uciążliwe.
<laughs> Jest.
Trzecia rzecz, ludzie nie chcą się trzymać za blisko, bo nie daj Boże, on mnie poprosi, żebym mu pomagał, a to jest nie.
To jest prawda. Myślę, że ludzie, którzy gdziekolwiek, jakkolwiek zaznali tego, to wiedzą, że tak jest. To jest niewdzięczne. I trochę sobie myślę, czy, czy, czy mogło też być tak właśnie, że, że Judasz był trochę na uboczu, bo na przykład było coś, musiał to pilnować, musiał sprawdzać. Tutaj no ten budżet musiał się jakoś spinać. Był za to odpowiedzialny. To było obciążenie dla niego. Może czuł się w tym samotny. I ta samotność powoli kiełkowała w nim właśnie do, do Betanii, do tego, żeby tak bardzo w tej gorliwości się przywiązać, że to poszło w, w złym kierunku. Potem w tę chciwość, a potem w, ostatecznie w to, żeby sam z tego czerpać korzyści i, i przeoczyć to, że, że może kochać i jest kochany.
Mm. Tym bardziej, że Jezus mu ufał. To jest też paradoksalne, że zaufał zdrajcy, ponieważ no, powierzył mu trzos. Powierzył mu pilnowanie pieniędzy. To znaczy, że naprawdę musiał mu ufać. Tak? No, co, co więcej, że miał te same prerogatywy, które otrzymali apostołowie, to znaczy, kiedy Jezus wysłał ich, no to Judasz też był w gronie, którzy ym, wypędzali demony, którzy <laughs> uzdrawiali.
Ja myślę, że my o tym w ogóle nie pamiętamy, że w ogóle o tym nie myślimy, że dla nas Judasz to jest zdrajca.
Nie? No.
I ja kiedy teraz czytałam sobie te, te rzeczy, właśnie yy, rozważając tę Ewangelię, zobaczyłam, że Judasz nie był tylko zdrajcą.
Tak, to jest jednoznaczne, prawda? Mhm. Tak. Nie? To jest, to jest jakiś finał. Coś go do tego doprowadziło, ale to był człowiek zaufany. Ym,
No był jednym z dwunastu, to
tak, tak, tak. Nie był, nie był wykluczony z tej władzy, którą dał Jezus uczniom, prawda? I znów z kolei to tak przenoszę na, na nasze podwórko ostatnie lata, to są yy, to jest mnóstwo odejść chociażby duszpasterzy, yy, którzy porywali tłumy. Piękne rzeczy się przez, przez nich działy, nie? Ale odeszli z kościoła i za nimi poszli niestety, też tłumy poszły za nimi, nie? I to jest dla mnie osobiście, to jest taki, taki znak, że nie ufaj człowiekowi aż tak do końca. Nawet jeżeli robi wielkie rzeczy. Zresztą to samo pojawia się w Ewangeliach, że kiedy uczniowie przybiegają i mówią, że ktoś, kto nie chodzi z nami, nie, dokonuje znaków, cudów, wypędza duchy w, w Twoje imię. Nie? Jezus mówi, okej. A z drugiej strony nie każdy, kto mi mówi Panie, Panie, kto ma imię Jezusa na ustach, wejdzie do Królestwa. Tak? Więc znów to, to co Biblia często mówi, nie polegaj na, na człowieku. Nie? Miej tę przestrzeń zdrowej nieufności względem niego.
I my, my, wydaje się, że centrum tych Ewangelii jest Judasz, ale ostatecznie to nie.
Mhm.
Dlaczego? Bo ostatecznie całym głównym bohaterem i najistotniejszą osobą jest, oczywiście zabrzmi to banalnie, wybacz Panie Jezu, że tak mówię, że to banalnie brzmi, ale no jest Jezus.
<laughs>
I to się nie zmieni.
Mała przerwa, bo mam ogłoszenie. Jak pamiętacie, rekolekcje adwentowe zaczęły się od piosenki i to ta piosenka z ojcem Pawłem nas w jakiś sposób połączyła. I te rekolekcje nie mogły się obyć bez piosenki. Trochę innej, trochę inaczej. I znajdziecie ją na kanale Mniejsze Granie. Już teraz link w opisie tego filmu, a także w przypiętym komentarzu. Sprawdźcie, zobaczcie, rozsłuchajcie się i podajcie dalej. Mam nadzieję, że to pomoże Wam jeszcze głębiej wejść w, w to, o czym rozmawiamy na tych rekolekcjach. Dzięki i wracamy do rekolekcji.
I jak przesuniemy ten akcent z Judasza na Jezusa, to właśnie zobaczymy, kim jest Jezus, kim jest Bóg. Jezus ufa swojemu zdrajcy, chociaż wie, że jest zdrajcą.
Mhm. Nie ma względu na to, mimo że to wie.
Tak samo obmywa mu nogi.
Mhm.
Nie? Jezus nie mówi mu po imieniu, to ty.
Mhm.
To ty jesteś. Nie, nie wytyka go palcami. Mówi jeden z was. Nie, nie mówi, że nie wydaje go na pastwę innych, tak? Tylko mówi jeden z was, być może z nadzieją, że coś go dotknie, nie? Że coś się zmieni. Jeden z was. I konsekwentnie do końca Jezus jest z nim. I konsekwentnie do końca, tak jak powiedział, że do końca was umiłowałem, to On do końca kocha Judasza. I to nas przesuwa na, na, na Boga. Nie? Kiedy możemy zobaczyć y, miłość, wierną miłość Jezusa. Nie? Nie odpuszcza. On nie odpuszcza do końca. Nie? Chociaż padają słowa, że lepiej by było, gdyby, gdyby się ten człowiek nie narodził, ale ja w tym czytam nie, nie odrzucenie, nie pogardę, tylko wielki żal Jezusa, nie? Żal za to, że tak się stało. Nie?
Może też ze względu na niego, to znaczy, że Jezus zdawał sobie sprawę, z czym on się będzie mierzyć.
Bo ostatecznie to nie jest tak, że Judasz potem był szczęśliwy i tak dalej. To nie. Jego to, jego to po prostu przygniotło. Ja też, no to jest to, co już mówiłam, ja lubię myśleć o tym, że Jezus też, też powiedział te słowa i powiedział, właśnie nie, nie nazwał go po imieniu, nie wskazał tak bardzo. Mm, właśnie i, ale jednocześnie dał tym znać, że wie, żeby zakiełkowało coś w Judaszu. Na tyle zakiełkowało, że w ostatniej chwili, w której był jakby świadom, no zwrócił się po prostu i, no i dostał przebaczenie. No, bo on żałował. To jakby jest dowód na to, Biblia o tym pisze, że, że jakby już chciał to wszystko cofnąć po, po fakcie.
Dopowiem, że żaden katolik, bo mogę mówić ze strony Kościoła katolickiego, nie ma prawa powiedzieć, że Judasz jest potępiony. Nie? Nikt nie ma prawa tak powiedzieć, bo to nie leży w rękach człowieka, nawet papieża, że może stwierdzić, że ktokolwiek jest potępiony. Tak? Więc znów odnosząc to do, do nas, do siebie, czy ja nie mam takiej skłonności i łatwości w tym, żeby stwierdzić, zresztą w historii, w, w kulturze, ale też i pewnie też i trochę w takim w głoszeniu Kościoła, w kazaniach, o tak to nazwijmy, nie? Że Judasz jest potępiony, jest skreślony. Nie? Nawet podobno są takie z egzorcyzmów nie, sceny, że to Jezus, Judasz, przepraszam, Judasz jest tą potępioną duszą w piekle, która się objawia. Nie? Ale nikt nie ma prawa tego powiedzieć. Nie? Zresztą trudno się opierać na danych z egzorcyzmów, skoro diabeł jest ojcem kłamstwa.
Dokładnie.
Więc trzeba tutaj zawiesić ten, tę pewność poznania przez egzorcyzmy. Kościół nigdy nie powiedział i nie ma prawa powiedzieć, że ktokolwiek jest potępiony, tak samo w kontekście Judasza. Nie? Bo tak jak powiedziałeś, że on żałował, nie? Żałował. Więc nie wiem, czy nie spotkamy z nim.
Ja myślę, że tak bardzo chcę, żeby tak było. Właśnie tak.
Nie?
Obraz miłosiernego Ojca dla mnie jest właśnie taki, że, że tam na pierwszej linii przywitają mnie tych, których mogłabym się nawet nie spodziewać. Że po prostu ta miłość tak bardzo się rozleje. Tak bardzo. I, no i tak właśnie chcę o tym myśleć. I, i myślę, bo, bo czasami się mierzymy z tym. Ostatnio oglądałam taki film. No jest zresztą ciekawy, jest teraz w kinie, nie wiem, czy nie wycofują go. Chyba innego końca nie będzie, chyba taki jest tytuł. To jest, to jest smutny film, trochę będzie spoileru, <laughs> że Tam ojciec rodziny popełnia samobójstwo. Trzeba będzie wypikać to słowo <laughs> na YouTubie. Ale y, jakby to, to nie, nie ma tej sceny tam, tylko chodzi o to, co rodzina przeżywa. Z, z czym się mierzy, jak dla nich to jest trudne. Yy, ale nie chodzi mi o tę scenę. Chodzi o to, że idzie córka na cmentarz i grób jego jest bardzo oddalony, bo tak było na wsiach, że chowano nawet poza albo bardzo daleko.
Tak, chowano nawet poza, poza ogrodzeniem cmentarza. Mhm.
I, i to się dzieje na początku filmu, jeszcze zanim wiemy, co się wydarzyło. I już to jest tym pierwszym symptomem, że coś jest nie w porządku, że ona tak bardzo... No, jest tylko ten jeden grób, tutaj nic, a tam inne. I, i to jest to takie wykluczenie. I, ale my nie mamy prawa jakby do tego, bo my nie wiemy. Nie wiemy. Ten człowiek w tej ostatniej chwili nie wiemy tego. I tak sobie o tym pomyślałam, że często i samych siebie wykluczamy i innych, a chyba Jezus chce nam w tym wszystkim pokazać, że my powinniśmy mieć nadzieję, że my powinniśmy chcieć, żeby było inaczej, a nie decydować w tym kierunku.
Tak. Tak.
Po prostu, żebyśmy, że my jeszcze to możemy robić, żyjąc tu możemy się modlić nawet za tych ludzi.
Mhm.
Czyli musimy żywić nadzieję, żeby było inaczej, a nie martwić się o to, a co jeśli. Nie, właśnie.
I stąd wniosek, że y, czego możemy być pewni? Na pewno nie siebie, bo Jezus mówi jeden z was.
Mhm.
Ja nie wiem, jak zareaguję, czy, czy nie będę zdrajcą w taki czy inny sposób, ale czy też nie, nie wygra we mnie mój egoizm i lęk o siebie, że nie, nie upomnę się o mojego brata, siostrę, który jest poza albo na granicy, tak jak uczniowie w, o Judasza. Nie wiem tego, tego też nie jestem pewien. Nie jestem tego pewien, czy, czy właśnie, czy ja nie będę zdrajcą, czy nie potępię. Jednego możemy być pewni, to jest wierna miłość Boga do absolutnie każdego. Tego możemy być pewni. I dla mnie to jest, to jest przesłanie tej Ewangelii. Tak? Ja nie mogę być pewny siebie, ani jak najbardziej pobożnego i świętego kapłana. Nie mogę być go pewny. Nie? Mogę być pewny wiernej miłości Boga do mnie i takiej samej miłości do ciebie, takiej samej miłości do kogokolwiek innego. Nie? Tego mogę być pewny. I to jest, tak jak powiedziałaś, to jest, to jest ta nadzieja, którą się mogę złapać. Nie? Jedyna pewność, a jednocześnie jedyna nadzieja, która y, pozwala mi, no właśnie, y, zrobić ten krok y, bliżej, nie? W tym, w tym punkcie takim granicznym, że kiedy uświadomię sobie tę miłość, nie moją do Niego, tylko Jego do mnie, Że mogę przechylić się, prze-, zrobić ten krok w tym miejscu granicznym w stronę y, nawrócenia, czyli w konsekwencji w, w, w stronę przyjęcia prawdy, że jestem kochany. To jest dla mnie przesłanie tej Ewangelii. To jest Ewangelia o miłości Boga, o Jego wierności, o Jego uporze, nie? O Jego upartej miłości, nie? Nie? Która szuka każdej szczeliny, żeby tylko zakorzenić, żeby tylko wejść we mnie. Nie? Tego mogę być pewny. Niczego innego. Nie? A najmniej siebie.
Cóż dodać? Nic. <laughs>
Chyba nic.